Harper! Menendez is gone! He left as soon as the shooting started! Menendez knows! I'm sure of it!
You can't be sure of that. I mean, if he knew, you'd be dead already.
He told me to meet him at the Citadel.
We can't give him a chance to dig in. Move through the city and reestablish contact. Farid, head south through the market. Good luck.
Witajcie w najpopularniejszej serii gier tej generacji. Tak, to jest Call of Duty, o Matko Boska. Co mnie pokusiło, żeby to pokazać? No cóż, gra jest ostatnią z serii Call of Duty, to jest oczywiście odłam od Treyarchu. Co ja tam rzuciłem w ogóle? Jest to Black Ops 2, pierwsza część, taka bardziej futurystyczna w tej serii. Jest relatywnie nowa, to jest na pewno bonus z zeszłego roku i jest to no, ostatnia gra robiona z myślą o konsolach obecnej generacji, bo przyszłe, jak to tam się nazywało, Ghosty, to już będzie pieśń przyszłości. Co tu mnie w ogóle strzela z tyłu? No, to jest część, która mi dość nie przypada do gustu. Ja byłem wielkim fanem Black Opsa, bo... A niech to, głupie drony. Ja byłem wielkim fanem Black Opsa, bo on mi bardzo podpadł do gustu, jeżeli chodzi o fabułę, o rozwiązania i w ogóle o budowę kampanii. Tutaj jest z tym niestety nieco gorzej. W teorii miało być dużo, dużo lepiej. Dzięki no nieliniowości, dzięki zmianie settingu, różnym duperelom, które pozmieniali w kampanii Treyarchowie.
The Yemeni forces will establish a perimeter around the city. Remember, to the Yemeni forces, you're just another terrorist.
Ja byłem ich dużym fanem, jak dla mnie to oni mieli właśnie nieść jakby tą powiedzmy tak, sztandar nowości w tej serii mieli nieść, jak dla mnie.
Engage only if you have no other choice.
Wyszło niestety różnie. Akurat Black Ops 2 mi się dość nie podoba. Multi jest absolutnie standardowy, jeżeli w tej chwili chcecie kupić Call of Duty, które was jakoś pochłonie i najlepsze będzie najlepszym doznaniem, jakie może seria zaoferować, no to myślę, że spokojnie w Black Opsa 2 możecie inwestować. Może jak to strzela? Normalnie, dobrze. Kurczę. Dobra, padnij, nie mam tutaj zbyt dobrej osłony, to jest na szczęście dość niski poziom trudności, bo ta seria ma naprawdę tragiczne poziomy trudności, wszystko powyżej normalnego, który sprowadza się praktycznie do odegrania roli na planie filmowym, jest denerwujące, frustrujące i nie wymaga żadnych umiejętności, żeby tego przejść, tylko żeby po prostu posiedzieć i to wymęczyć. To nie jest nic przyjemnego. Niestety achievementy głównie to promują. A teraz postaram się trochę przejść do przodu. Rzucimy im tam coś. Jakieś EMP pewnie było, bo pikselki wyskoczyły. Taki mocny ładunek elektromagnetyczny, że aż mi konsolę ruszyło. To są moi? To są moi. Aż mi konsolę ruszyło, aż pikselki wyskoczyły.
No i jak mówię, gra mi się naprawdę średnio spodobała, o ile byłem wielkim fanem pierwszego Black Opsa, tak tutaj było dużo gorzej. Jest... Ogólnie historia jest taka, Boże, syfiasta, to wszystko jakoś nie wyzwala żadnych uczuć większych. W człowieku jest trochę gorzej wyreżyserowane, jest mało takich scen, takich, których było dużo, na przykład, takich, których było na przykład dużo w Modern Warfare 3, takich spektakularnych, przyjemnie na których się patrzyło i takich, które urozmaicały zwykły niby etapik. To jest absolutna nuda. Średnio mi się to niestety podoba. Fani takiego settingu, no widzicie, nawet mało we mnie jest jakiejś takiej woli, żeby to wszystko przechodzić jakoś super, super płynnie i super okazale. Ale jednak w domyśle ten materiał jest skierowany do ludzi, więc trzeba by się trochę postarać, tak więc ruszyć trochę zady i niech tu coś wyjdzie w końcu. Dobra, tam już widzieliśmy, spojrzymy trzeci raz. Wow. Dobra, spojrzeliśmy, teraz się nie dajmy już zastrzelić, bo oczywiście coś przyjdzie, jakieś zło. No i gdzież wy jesteście? Pokażcie się, tu są moi, Hamidy i tak dalej. To jest dość nietypowa misja.
Egghead, listen to me. You stay strong, my friend, and I promise you, I'll get you through this, okay?
Ale nie boję się jej wam pokazywać tutaj. Jeżeli macie naprawdę wielkie problemy ze spoilerami, no to możecie tego nie oglądać, jednak sądzę, że to jest na tyle mały poziom jakiegoś takiego zdradzania fabuły, jaki jest zwykle w trailerach. Tak jak na przykład Modern Warfare 2 było w całości, całkowicie w całości każda misja była pokazana. A, to są moi. A w całości pokazana w zwiastunach. To była już masakra, tragedia. Kiedy człowiek to sobie uświadomił, bo oczywiście jak to oglądał przed premierą i potem grał, to było super ekstra, to była najlepsza gra świata, ale jak się zastanowił i zobaczył, do czego to wszystko doszło, to jednak już nie było tak fajnie. Dobra, wy sobie w ogóle idźcie, głupki, bo mnie zastrzelicie. Drony to nie są jakieś moje klimaty, o ile jakieś gadżety, cuda na wianku i tak dalej, bzdety pomagające. To są w miarę fajne rzeczy, plus takie bronie trochę nowsze. Tak kurde, drony to jest coś, czego nie mogę zdzierżyć. Absolutnie, to jest dość mocno eksploatowana tematyka. Jeżeli się dobrze wszystko uda, syf.
You said Menendez is headed for the Citadel.
Jeżeli dobrze wszystko pójdzie, to zobaczycie tutaj jeden z wyborów.
What's the quickest route out of the city?
The West Gate leads to a mountain path on the outskirts.
Ja tutaj teraz decyduję inaczej niż za pierwszym przejściem. Nie mogę się zmęczyć, żeby to przejść drugi raz.
Get there. We'll regroup when our VTOLs are in the AO.
W sumie nie ma sensu. O, dron. Zginiesz ty czy nie? Ach, i atakują, desantują. Cwaniaki. Dobra, ty już nie żyjesz. Się tak trochę rozejrzy, tam coś dostaję.
I spokojnie, podchodzi coraz bliżej. Wielkie taktyki. Do dość prostej w sumie gry. Góra, tył, prawo, lewo. Znaczy wystaje czym się zdaje. Tu mnie coś nawala. Stary, zestrzel tego drona. Mnie denerwuje. Czekamy. Niech się wszystko zregeneruje. Super technologia nanokomórek. Prawdopodobnie przez ten środek mam ja przejść, więc trzeba będzie tych tutaj głupków przeorać. Jakie są problemy tutaj z wyborami? Z wyborami są problemy takie, że o ile przyzwyczailiśmy się do drętwych wyborów moralnych w RPG-ach, w których zawsze końcówka jest taka sama, bo wiadomo, RPG to są duże gry i wymagałyby zrobienia kilku zadań pobocznych, kilku alternatywnych, dogrania głosów i tak dalej. Tak tutaj jest głupi, nazwijmy to shooter, w którym wystarczyłoby dosłownie jedną rozmowę dograć, alternatywną zrobić, żeby się odpalała inaczej niż w standardzie i by było dobrze, a tutaj jednak nie ma tak jak była decyzja, czy zabić, czy zachować jedną z postaci, to oczywiście jak jej nie zabiłem, to była wielka tragedia, musiała w jakiś sposób się zmieść z pola walki, z pola w ogóle gry, z planu filmowego i już jej nie zobaczyliśmy. I to jest niestety już trochę drętwe, jeżeli mówimy o takiej w miarę przecież prostej grze. Ale to ani te drony są nie do zdzierżenia, ani te manekiny, co tam biegają. Ja ogólnie mam teraz straszny problem ze strzelaninami i się włącza jakieś takie niezrozumienie dla tego, co się dzieje na rynku. Szczytem, myślę, wszystkiego jest Battlefield 4, który żywcem wygląda jak Battlefield 3. Akurat Battlefield sobie ceniłem, że chociażby gameplay, feeling strzelania i różne duperele były inne jednak. A tam to jest żywcem po prostu Premium 2 z nowymi mapami, ze wszystkim, z kampanią. Tak to wszystko mogłoby wyglądać, a wygląda tak, że nam sprzedaje się nową grę. Co już mi jakby przestaje pasować. Już to samo przecież jest od lat z Call of Duty, ale jednak prawdziwe jakieś takie mocne dymanie to było przy okazji Moderna Warfare'a 3, który był żywcem po prostu powtórzeniem wszystkiego z Moderna 2. Jakościowym, ilościowym i wszystkim w ogóle. Dobra, czy mam amunicję do superbroni? Mam. Czy tu mnie coś strzela? Zaraz zginę pewnie. Zaraz, zaraz, tu było coś super dużo bajerów jest. Ekstra, przeładuj. A, nie mam granatów tego typu. To poślemy ofensywny, zwykły. Niech się dzieje co chce. A, siema.
Dobra, teraz spokojnie. Któreś przejście oczyścić. Zaszło mi coś od tyłka. To jest głupie. W ogóle wow, widzę, mam dużo przejść. Mogłem przejść tamtędy, mogłem głównym wejściem, tędy i tu z prawej. Ja, jakie wielkie pole bitwy. Nie no, to jest nowa jakość. Nie spodziewałem się aż takiego rozbudowania, Boże. Miałem, może aby zjechać tę grę. Ogólnie co tam się dzieje? No a w ogóle, jeżeli już mówimy bardzo pozytywnie o tej grze, to multik jest, myślę, najlepszym, jaki może być tylko w Call ofie, ale tam już zmian nie ma praktycznie żadnych. Kurde, głupie drony. Czy ja mam coś fajnego? Mam jakiś granatnik. Z granatnika do latających to jest chyba średni pomysł. Ale ty dostań, no, pokazowo, bardzo fajnie. Fajnie by było jednak ten głupi etap jednak przejść te pół godziny, przecież to powinno się w 5 minut przechodzić, ta gra cała trwa przecież 5 minut, matko. Ach. Nie, w ogóle się teraz nie staram. Może zaraz sobie auto-aima włączę i będzie trochę łatwiej.
We're only minutes away, Farid.
Dobra, to jest coś jest. O, interakcja.
Just keep moving. You have to find Menendez.
To jest też super patent. Niesamowity. Postarali się o parę nowych animacji dobierania się do sprzętu czy otwierania dróg. Ja, alternatywna droga, no to są wybory.
Farid, did you locate Menendez?
Nie, to są moi. Po co oni mi kazali tutaj wejść?
Damn it, man. He must have slipped through the Yemeni lines.
No tam w ogóle nie zwracam uwagi na to, co oni gadają, wam też nie zalecam. Zgiń. Ty też, dronie głupi. O. Dobra, czy może uda się tutaj przebiec? Obrywam z tyłka.
Farid, I'm seeing movement in the streets below.
Też jest coś groźnego. Wybucha, rozwala się, a to już byli moi. No, ja się tak planuję doczołgać, byle jak, matko. Żeby mieć to już może za sobą.
Man, he must have slipped through the Yemeni lines.
Ale widzę, że to był ogólnie zły pomysł. Dobra, tu mi się kończy amunicja, zmienimy broń, żeby nie było monotonnie. To jest jedyne kałacho podobne coś w tej grze. Jest wielki zawód. A przynajmniej ma podwójny magazynek, to jest najlepszy gadżet w tej grze. Dobrze, ładujemy.
No i w ogóle jakoś ładniej padają teraz. Dupków oskrzydlić. Dziadostwa latające zestrzelić. I powoli będziemy się przesuwać. W ogóle jeżeli jeszcze nie zaczailiście, gramy tutaj naszym agentem wśród złych. I generalnie ci, co nam latają koło tyłka, to są właśnie źli, czyli ci, co będziemy przez większość gry zabijać. W sumie ciekawi mnie, kogo zabijamy teraz. To nie wygląda jak super amerykańscy marine żołnierze czy ktoś. No właśnie, dostałem w tyłek, nie mam pojęcia skąd. Teraz chyba spróbuję to trochę szybciej zrobić. No, będzie ginięcie niestety. Jak mówię, ja siły już na te strzelaniny nie mam kompletnie. Jedyne, co jestem jeszcze jako tako w stanie kupić, to nowe Halo. No i pewnie Titanfall. Ale Battlefieldy, Call ofy, Boże, to jest już wielkie zło jak dla mnie. Pewnie coś z nich będę jeszcze grał, z tych nowych. Ale na pewno już nie na premierę. Ta gra, no to się wszystko pozmieniało. Jeżeli chodzi o jakieś moje podejście, gra, na którą najbardziej czekam, to na przykład Dark Souls 2 w tej chwili. To już jest zupełnie inny typ gry, coś fajnego, świeżego, a nie... Kurczę, kiedyś to był uznano za moda. Wszystkie gry od czasu World at War były uznano za mody Modern Warfare. Pierwszego Modern Warfare. Kurde, i tego... I tu pierdzinkę mam, ona jest fajna, ale na bliski dystans aby. Dobra, zregeneruj tkanki. Jakieś promieniowanie pozytywne. I zestrzeliwuj wszystkich. No to skupimy się chwilę na ostrzeliwaniu ich. A w sumie ładnie padają. A tylko pytanie, czy się nie mnożą jakoś. Statystyki kariery zaktualizowane, jakieś wyzwanie zrobiłem. Też są dziwne duperele. One się przydają do robienia ekwipunku. Dobierania sobie ekwipunku. Możemy sobie wybrać broń, dodatki i tak dalej, perki w kampanii. To jest taki, Boże, mały smaczek. Niech mi się regeneracja zacznie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Idziemy. Ja chcę iść do przodu, Boże, puśćcie mnie. Czy tutaj ten dziwadło?
Barney, I'm seeing movement in the streets below.
Nie, to są moi. Dobrze, zastrzelcie ich tam. Pięknie. No to jakaś kolejna broń. No to chyba jest karabin maszynowy, matko. Trochę przegiąłem, no ale niech będzie. Różne rodzaje broni. O! Teraz będzie dość ciekawa scena. Zachęcam oczywiście do obejrzenia, nie będę tego wycinał.
American blood on your hands, Freddie.
Of course, Menendez. We must get you to safety. We have lost too many men.
Victory is not measured by losses,
Farid,
To jest takie drewno, matko. Wyjdzie na środek pola bitwy, strzeli z... Matko.
it's measured by gain.
Już po prostu nie potrafiłem jakoś przeboleć tego, kiedy w trzech rozmowach z jakimiś postaciami niezależnymi pod rząd, to ktoś ich postrzelił, no. Ale śmiertelnie bądź nie, różnie to było, ale wiecie, czemu ma mnie to zaskoczyć nagle?
You knew that I would be here.
Gdy ja z kimś gadam, dostaję strzałę po raz któryś.
You betrayed me. You're wasting your time, you fucking bastard, you!
Jak mówię, zachęcam tutaj do oglądania, to nie jest nic jakiegoś super strasznego.
You don't get shit from me! God! Come on, is that all you got? Huh? Farid! Kill him. Yeah, that's it. Kill me, Egghead! And you, you spineless piece of shit! Getting others to do your dirty work! What kind of man are you?
No i tu będzie decyzja, ja poprzednio zdecydowałem, zrobiłem coś dobrego, czyli go nie zabiłem.
Show your loyalty by following my orders, Farid. Do it!
Teraz mogę się założyć, że kiedy spróbuję go zabić, coś się stanie, że go nie zabiję.
Do it! Farid, do it!
Więc strzelimy do Harpera.
Come on! You don't got the stones to fucking shoot me!
Harpera Menendeza. No, strzelam do Harpera. A nie, zabiłem go. Szok. Ej, to jest coraz lepsza gra. No i co się stało? Nie ma naszego super szpiega.
Farid.
Oho.
Section.
Harper's dead.
To jest szok w sumie.
You had no choice. Menendez is heading for the citadel overlooking the town.
Salazar, arrange for medevac extraction back to the Obama.
To jest w sumie dużo lepszy wybór niż był poprzednio, bo wcześniej śmierdział jakimś takim syfem. A to jest spoko w sumie. Czyli kurde, jak jednej z postaci zabraknie, to jest mniej dialogów do słuchania na koniec. Wow.
Salazar and primary SAT.
Nie, nie denerwujcie mnie, Boże, mam ekwipunek tamtego dziada, który się wycofał.
Multiple Eagles down. Request immediate medevac. LC Sparrow.
Boże, jakie to jest drewno.
Kraken, I need you to assume OPCON of the drone fleet and support a capture of Menendez.
No, więc pozytywny zwrot akcji. Teraz my idziemy z dronami, nawet mam tutaj sprzęt, żeby nimi kierować. Oczywiście to jest pis na wodę wszystko.
Drone targeting control. Manual override engaged. HUD relay systems enacted.
Laserkiem ci świecę po oczach. Bój się mnie.
Split up! Take the high ground!
Zabijcie go, no. Super kurde sprzęt XXI wieku.
The whole street's a kill zone! Take the right!
Wow, coś oberwałem, super.
I got the left!
Nie, teraz jestem niepokonany, będę za chwilę, no. Za 3, 2, 1. Już stoimy na nogach, już ciemność znika.
HUD relay systems enacted.
Jedziemy dalej. No i teraz można grać normalnie, no. Gra zrobiła się nagle dobra.
Split up! Take the high ground!
Ocena podskoczyła z 5,5 na 5,7.
I to był kurde zwrot akcji. Dobra, to teraz warto przejść tę grę, zobaczyć, co się stało. Coś oberwałem, żeby mi nie pieprznęło jeszcze raz. Przeładować? A nie, mam w ogóle... Aha, bo ja z tego dziwadła strzelam. Dobra. Weźmiemy coś cięższego.
The whole street's a kill zone! Take the right! I got the left!
Mogę wejść na górę. Wow, niesamowite. Będą tu wrogowie? Są wrogowie. Cześć, wariacie. Co, zaszedłem was, nie spodziewaliście się. Zostaliście najęci do typowej gry Call of Duty, a tu nagle...
We believe Menendez is heading for the Citadel. Push all available assets to that grid.
Kurde, zrobili grę, gdzie można was zajść, sflankować.
Establish blocking positions cutting off their escape.
Niesamowite. Ach, nie, przegiąłem trochę. Jak dobrze się zepnę... O, był punkt kontrolny, super. Jak dobrze się zepnę, to może to jednak przejdę. Zobaczycie jakiś wstęp następnego. Dobra, jak się kontrolowało tymi dziwadłami? Zabić ich tam. Ale wszystkich, żeby do mnie nie strzelali. Kurde, co to ma być? O, są złe. Złe drony, mają czerwone oczy.
Blocking positions. I need updates on Menendez's location.
Ups.
Sir, enemy forces have formed a defensive perimeter around the Citadel.
Przeładuj to, mamy czas. Gdzie teraz iść? Gdzie jest wielka strzałka? Jest, Boże, zginąłbym bez niej.
The HVI appears to be inside the down command VTOL.
Dzięki ci. Wielkie rozbudowane etapy, mam problemy z nimi.
We're receiving heavy fire from its minigun.
Maintain eyes on, but do not engage.
O Boże, mogę iść na górę?
We need him alive.
To też jest... Ach, nie, tak mnie to zachwyciło, że aż padłem na zawał. Szybko musi ciemność zniknąć i będziemy się bawić dalej, da? Kurde, jaką mam fajną grę, niesamowite.
Blocking positions. I need updates on Menendez's location.
Granat, odsuń się. Boże, granat, ile on wybucha?
Sir, enemy forces have formed a defensive perimeter around the Citadel.
Boże. <laughs>
The HVI appears to be inside the down command VTOL. We're receiving heavy fire from its minigun.
Granaty, co wybuchają 2 dni. Przeładuj to wielkie cacko.
Maintain eyes on, but do not engage. We need him alive.
O, złe drony z czerwonymi oczami, zniszczyć je. Teraz tutaj będą wrogowie. O, będzie strzelanina. Oż ty tutaj? Nie spodziewałem się ciebie, Boże, jakiś kolejny zwrot akcji. Przeładuj, kurde, jak nawet taki wielki magazynek, co się ładuje 5 godzin, to szybko go wystrzeliwujesz. To jest wróg, nie, to jest mój. Pamiętać, twoi są podpisani. Boże, granat. Jest. Wystrzelać ich wszystkich. Ja, idziemy dalej. W ogóle z tą grą już były jakieś jaja, bo ta gra jeszcze trochę by nie pobija rekordu poprzedniej części. I to już jest pierwszy jakiś skowronek, że może jednak Call of Duty to nie jest taka żyła złota jak kiedyś. Teraz jest drugi skowronek zmiany sytuacji, a mianowicie gra się nie pojawiła na żadnej konferencji na targach E3. Activision, żeby w ogóle teraz pokazać w tym okresie około targowym jakiś gameplay, musiało coś samemu zrobić. To było tuż przed targami, żeby oczywiście cały świat patrzył na nich.
Ale nie mam pojęcia, co się stało, biorąc pod uwagę to, że Microsoft dał gameplay Battlefielda 4, to chyba powoli coś się zaczynają twórcy sprzętu odwracać od Activision i od Call of Duty. Ach, do mojej ulubionej broni się kończy amunicja. Ale zaraz, mam jeszcze te zabaweczki fajne, ostrzeliwać ich tam. Mam jedną, dwie, trzy, cztery. Super. O, odwracają się do nich, ekstra, ekstra. Jakaś broń fajna, bym zmienił. Wszyscy mają skorpiony, czyli to, co ja mam. O, pistolet.
Enemy squad drones inbound.
Biegniemy, biegniemy.
We are retasking your quadrones to engage.
Pokaż się. A kuku. To nie spodziewałeś się z pistoletu.
Kraken, without the drones, we have no support to cover our advance.
O, rower. Matko, rower.
We are chopping you a containment team to support.
Wstawimy tutaj rower.
They will fast rope insert and link up at the bridge.
Zrobimy specjalnie model roweru, żeby stał tutaj.
Understood.
O Boże, ktoś mnie strzela, ty.
Section out.
Czemu ty mnie strzelasz? Przestań. Ach. Dobra, koniec zabawy. Idziemy dalej, idziemy dalej. Się robi strasznie długa misja. Kurde, gdyby wszystkie misje tyle trwały, to by była gra na 12 godzin.
Kraken, without the drones, we have no support to cover our advance.
Oczywiście tylko jeżeli ja w to będę grał.
We are chopping you a containment team to support.
Och, takim tempem.
They will fast rope insert and link up at the bridge.
Understood.
Przeładuj to, Boże, dałem ci wielki magazynek.
Section out.
Jestem wierny ci, skorpionie, ty. Czeskie dziwadło, Boże. Nie, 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 zastrzel. O, to było to kałachowe dziwadło. Ja to poproszę, bo z tego się fajnie strzela. Jest brzydkie jak nie wiem, zwłaszcza ta lufa. Że ma do dupy ten celownik, nie lubię, jak mi celowniki zasłaniają całe pole widzenia. Ale wyszukuję celi, no. Jeszcze jakby głupki byli za mali. O, jeszcze w przyszłości będzie samo strzelało. O Boże, jakieś rowery spadają z nieba. Walki dronek, kurde, powinienem to zostawić. I obstawiać, kto wygra. Ale ponieważ ja to jestem bohaterem. Może to ja tutaj zginę pierwszy. Idź tu, idź tu, schowaj się. Jest, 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 pięknie. Dobra, i teraz pokażcie mi, gdzie są wrogowie. Magią moją. A tam jest wróg. To niego nie dostrzelę, to tylko karabin. Aha, ja cię, nie, jest, pięknie. Rozwalimy wszystkich. Gdyby Hitler miał tę broń dawno temu, to by wygrał drugą wojnę. Czy to tyle? Gdzie są jakieś cuda do tego? No. Dobra, pokaż mi, gdzie strzelać. Piękna spluwa. Nie pokażesz? Wielka dziura, tylko nie wpadnij, powinien być napis, tabliczka. Tutaj BHP leży i kwiczy.
O, zabuksował. Problemy, co? Strzelają do mnie. Nie dadzą się zachwycić, pochylić nad losem biednego Dronisława. No ale dobra, chcecie wojny, to ją dostaniecie. Tutaj mam super broń. Boże. Rzucają trupami robotów, nie no. Dobra, jest tam i jest tam. Boże, ilu ludzi. Kurde, będę mógł spokojnie wrogów policzyć. Jest raz, dwa, trzy, trzech na ekranie przeciwników. Tam mnie coś wali. A to jest źle, a to jest... Nie, nie, to tak nie ma być. Zobaczymy jeszcze raz. Jeszcze chwila. I wygram całą grę. Wygram całą wojnę. Wredne głupki przyszły stamtąd. To też jest niesamowity manewr. Pewnie osobna ekipa pracowała nad sztuczną inteligencją. O Boże, ilu wrogów. Te kwadraciki nachodzą na siebie. Nie wiem, do kogo strzelać. No gdzie są wrogowie? Pokażcie mi.
Sir, five-man team to cover your movement to HVT.
O, tu jest wróg, to jest przeciwnik.
We'll pick up rear security.
Boże.
Once you locate Menendez, we'll make the grab.
Zaraz oberwę jeszcze raz.
Surround the VTOL, wait for the go.
Pięknie, super.
Moving.
O, i tam jest przeciwnik, tam jest wróg, tam jest zły człowiek, trzeba go zabić. A, łap! Nie chcę mi się iść do ciebie. Czy to jest zły człowiek? Nie. To jest P.O. Lee. P.O. Lee, Boże. Kiedyś te komunikaty były jakimś sensem. O, patrz, a wbiję ci upokorzenie. Nóż pod nerkę. Pięknie. O, i tam jest zły człowiek. Normalnie system namierzający złych ludzi. To jest dobry człowiek, no. Nie pokazuje, a to jest zły, tego trzeba zabić. Można pociągnąć spust. Ugh. No, gdzie ci źli ludzie? Jest kolejny. Coś jeszcze i skanuje otoczenie. No i co? I to jest chyba końcówka. Bardzo dobrze, mamy bardzo fajny czas. To wszystko wcale się nie ściągnęło. O, mamy Menendeza. Boże, jaki zwrot akcji. O, i tu w tej chwili chciałby się coś...
Thank you, David.
Ten gość, którego zastrzeliliśmy. Tu by się coś chciał, powiedziałby całe jedno zdanie, a teraz musieli to wyciąć.
Help me see to
Nie no, to jest nieliniowość. Dobra, i to jest koniec gry. Mówiłem, gra na chwilę. No dobra, oczywiście będzie to wszystko dalej ciągnięte. Ja wam nie mam zamiaru spoilować na całego tej fabuła jest... No, arcy standardowa, arcy, no, co najwyżej mogę powiedzieć, że Że może se być. To nie jest ani pochlebstwo, ani jakieś takie opierdzielenie. No tu mamy wszelkie szczegóły, ja może tego nie będę pokazywał. No i to jest kolejna misja na lotniskowców. Bardzo fajnie pomyślane, tego jeszcze nie było w żadnej grze. I tutaj mamy wybór uzbrojenia. To wam mogę teraz pokazać zupełnie na koniec, bo już nie mamy czasu. Wybieramy broń główną, jakieś dodatki do niej, broń poboczną. Niespodzianka, też dodatki do niej. To jest wyposażenie, dwa granaty, tutaj jest lewy i prawy bumper, powinno być podpisane. Oraz perki. Narzędzia zawsze warto mieć, bo może się nagle okazać, że gra jest nieliniowa i warto dziś pójść z prawa, z lewa. A tu jakieś duperele różne. Ogólnie perki są o tyle dobre, że teraz dotyczą postaci i są kompletnie nieprzydatne. No więc nie dostaniecie szybkiego przeładowania dzięki perkowi. Musicie wziąć podwójny magazynek. No to jest ogólnie powiedzmy dobrze. Weźmiemy to. Weźmiemy to i to chyba tyle. Dobra, dziękujemy. A w tym nie będę jakoś kombinował, chociaż to mi się przypatrzyło już. Ogólnie arsenał jest całkiem miły. O, weźmiemy jakąś broń starą, weźmiemy kałacha. Z dziwnym maskowaniem, damy mu akok, damy mu magazynek, granatnik, tłumik, nie, nie mieści się już, super. No, dobra, więc na razie to tyle, ja się będę żegnał. Grałem jak grałem, w całość jest oczywiście arcydziwaczna w moim wykonaniu. Ja naprawdę nie potrafię się już zmusić, żeby jakoś pozytywnie patrzeć na te gry.
I have 1,000 drones at standby alert, ready to launch on my command. If Russia or SDC gets any bright ideas, make no mistake, Secretary Petraeus, your armed forces are ready.
Przy okazji Moderna trzeciego to była jakaś taka moja olewka, którego zaliczyłem, bo miałem po prostu okazję no, od kogoś wziąć i sobie przejść. Jakoś to wszystko poszło mniej boleśnie, teraz jest już absolutny, absolutnie negatywne jakieś odczucia z mojej strony
The last order to DEFCON 3 was given by Secretary Rumsfeld almost 25 years ago.
I flew a patrol myself that day.
i myślę, że nie będę jakoś śledził Call of Duty w najbliższym czasie. Teraz dzięki wielkie i na razie spojrzymy na gębę naszego wroga na sam koniec. Pa, pa.